Cześć! Do tworzenia harmonogramu potrzebujesz instruktora i kursanta. W tej lekcji pokażę Ci, w jaki sposób dodać kursanta do systemu. Zaczynajmy. W panelu po lewej stronie wybierasz zakładkę Kursanci, klikasz przycisk Dodaj. Po kliknięciu zobaczysz dialog, w którym musisz podać dane kursanta. DrivingTime potrzebuje jedynie imienia i nazwiska, numeru telefonu oraz adresu e-mail, jeśli użytkownik chce mieć dostęp do aplikacji na telefon. Musisz również wybrać szkolenie, na które zapisał się kursant. Dzięki temu aplikacja będzie wiedzieć, ile kursant musi zapłacić oraz ile ma godzin do wyjeżdżenia. Po podaniu wszystkich danych klikasz przycisk Zapisz. I jest! Klikając na dodanego kursanta możesz w wygodny sposób sprawdzić wprowadzone dane. Jeśli zaznaczyłeś opcję Pozwól na logowanie do aplikacji mobilnej, system automatycznie wygeneruje login oraz kod aktywacyjny dla kursanta, a dane zostaną również wysłane na podanego maila.